A okazało się, że mój telewizor L G się popsuł. W sumie to już od dwóch lat psuje. Yy, kupiony kwiecień dwa tysiące jedenasty, no, mniej więcej czterdzieści dwa cale L D sześćset pięćdziesiąt. Najpierw przestało działać H D M I, a ma trzy wyjścia H D M I. Potem przestało działać scart euro. No i na końcu przestało mi działać jeszcze V G A. W sumie to już działa tylko U S B i działa tylko telewizja zwykła. No ale po co mi taki telewizor? Po obejrzeniu wielu filmików w internecie stwierdziłem, że też zaryzykuję. Rozbiorę telewizor, w sumie to nie ma czym ryzykować. Poodpinać, wyjąć płytę główną i wsadzić do piecyka na dziesięć minut. sto dziewięćdziesiąt pięć stopni i zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, mamy tutaj, no nie widać, bo się świeci, sto dziewięćdziesiąt pięć stopni. Tu położyłem kieliszki, żeby się nie stykało, płyta główna, żeby nie stykała się dołem z, z blachą. Wkładam, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. dziesięć minut. Timer ustawiony na dziesięć minut. Właśnie odliczamy. Włożony do piecyka. Żeby zasłonię tu diodkę. No i tak wygląda, tak się piecze. Tak się będzie piekło przez dziesięć minut. Ta płyta. Wracam po jakichś pięciu minutach. No, pięć minut minęło. Zapaszek wychodzi taki, no taki delikatny, bym powiedział. Tak. Nic się nie roztapia, nic nie odpadło od dołu. Czekamy dalej. No dobra, dziesięć minut minęło. Wyłączamy grzanie. Grzanie już jest wyłączone. Piecyk zostawiam tylko na światełku. Teraz po otwarciu. No, dymek jest, bardzo gorąco. Nic się nie oderwało. Bucha gorącym jak cholera. Muszę wziąć szmatkę i to powolutku, delikatnie wyjąć. No, paruje z niego jakiś dymek. No, plastiki nie wyglądają w ogóle na upalone, kompletnie nic. O, nawet tutaj euro jest cacy.
No, wszystko wygląda spoko. Miejmy nadzieję, że zadziała. Minęło kolejnych dziesięć minut. Hmm, płytka. No już jest lekko wystygnięta, już bardzo mało promieniuje ciepła. Tylko się tak, kurczę, skrzywiła się tak lekko. Nie wiem, czy to widać na filmie. Banan się zrobił. Mam nadzieję, że to nie wpłynie, jeżeli na cokolwiek. Nie wiem. Dobra, czekam jeszcze dziesięć minut i wkładam do telewizora. dwadzieścia minut po wyjęciu z pieca. Z tej strony nie widzę nic, żadnych uszkodzeń. O, tutaj widać, o, że to chyba topnik jest, nie? Się wylał. I z drugiej strony widać już dużo lepiej. Tutaj. Nie jestem elektrykiem, elektronikiem, ale to się chyba topnik nazywa. Tutaj powyciekał. Poza tym wszystko wygląda chyba ok, tak na moje oko. Montuję i sprawdzam. No dobra, telewizor zamontowany. Zobaczymy, czy się włączy. Jest. Włączył się. R G B. No signal. Czekaj, niuniu. Teraz musimy zmienić sygnał na input. A R G B nie działa, bo jeszcze laptopa nie włączyłem. He! Jest! O kurwa. A ja nie sądziłem, że to zadziała. Podłączyłem tutaj, bo nie mam żadnego tego. Teraz jest po euro. I mam tylko euro i V G A komputerowe. Już włączam laptopa. Niesamowite. Siadaj, niuniu. Gdzie to jest laptop? Jest. Już podłączamy V G A. Jest V G A. Windows startuje. Ja pierdolę, zadziałało za darmo. He, za frajer. E, półtora tysiąca do przodu. Dobra, R G B. Ostatnio był taki cały różowy w kropki obraz z R G B. No, jeszcze się uruchamia, więc musimy chwilę poczekać. Uruchamia się.
No nie, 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 to to nie. To to nie. Dobra, jest brak sygnału. Się jeszcze komputer nie uruchomił. Ja pierdziu, niesamowite. Jest! Ha! Jest! Bomba! Ha! Super! To naprawdę działa. Tu mi ta klapka nie chciała wejść. Tu ją mam w ręku. Ta klapeczka. To jej nie przykręciłem. Będzie lepszy przewiew. No, czyli wszystko działa, no. Czyli się całkowicie naprawi. No nie mam H D M I, no nie mam jak sprawdzić H D M I, ale... Tu jest śrubka, zostaw. Zajebiście, po prostu. dwieście dziewięćdziesiąt, nie, sto dziewięćdziesiąt pięć stopni. Eee, piekło się przez dziesięć minut. A telewizor to L G czterdzieści dwa D L sześćdziesiąt. Już taki siedmiolatek. Bez kitu to naprawdę działa.